W ostatniej lekcji opowiadałam Ci o celach mamu. Z wcześniejszych naszych spotkań wiesz także, czym jest M A M i jakie wartości realizuje. W tym momencie pora zastanowić się nad korzyściami, jakie płyną z funkcjonowania mamu. Oczywiście biorąc pod uwagę konkretnych odbiorców, w zależności czy będzie to sąsiad, samorząd czy organizacja, te korzyści będą odrobinę inne. Perspektywa, jaką przyjmę, usystematyzuje to zagadnienie. Zatem pogrupuję korzyści zgodnie z perspektywą owych trzech grup współtwórców mamu, czyli mieszkańców, samorządu lokalnego i organizacji pozarządowych. Przejdźmy zatem do konkretów. Jak to wygląda w przypadku mieszkańca? Główną korzyścią dla mieszkańców jest nawiązywanie nowych znajomości z sąsiadami czy z osobami pracującymi w instytucjach lub organizacjach. Znajomości te mogą być związane z zainteresowaniami lub planowaniem czy działaniem. Daje to możliwość poszerzania sieci relacji i poznawania osób, z którymi normalnie być może nigdy by się nie poznali. Mieszkańcy mogą realizować własne pasje i zainteresowania. Mają także możliwość realizowania niewykorzystanych potencjałów, na które nie było wcześniej przestrzeni czy możliwości. Kolejną korzyścią może być nie tylko realizowanie własnych pomysłów, ale także dołączanie do inicjatyw podejmowanych przez M A M lub innych uczestników mamu. Niejako przy okazji następuje wymiana i wzajemne uczenie się. Doświadczanie wspólnego działania może przyczyniać się do rozwoju osobistego poszczególnych osób, a przez to i wspólnoty. Pamiętaj, że w mamie działają także samorząd i organizacje, zatem można mieć szybszy i bezpośredni dostęp do informacji na temat planowanych działań przez te podmioty, a także możliwość włączenia się w ich działania, co daje łatwiejszy udział w podejmowaniu decyzji, które dotyczą najbliższego otoczenia. To z kolei w dłuższej perspektywie przekłada się na wzrost poczucia wpływu i sprawczości. Jak widzisz, jest tego trochę. A to tylko pierwsza część korzyści. Przejdę teraz do korzyści dla samorządu lokalnego. Przede wszystkim M A M daje nieformalną przestrzeń do spotkań, bezpośredniego kontaktu i bliższego poznawania mieszkańców i przedstawicieli organizacji pozarządowych. To z kolei ułatwia poznawanie innej perspektywy, rozmowy na temat lokalnych problemów, czasem wypracowania i konsultowania lepszych rozwiązań. Wszystko to w bardziej przyjaznym, nieurzędowym otoczeniu.
W ten sposób, spotykając się, można planować dalsze kroki i na przykład przez udział we wspólnych działaniach społecznych czy akcjach organizowanych w mamie budują się bezpośrednie relacje z mieszkańcami i przedstawicielami N G O. Samorząd ma także łatwiejszy dostęp do zasobów mieszkańców, które oni sami mogą wykorzystywać do rozwiązywania problemów, które dotyczą lokalnej społeczności, bez angażowania kogoś z zewnątrz, na przykład wzajemna pomoc między sąsiadami. W ten sposób mieszkańcy są wspierani w sprawowaniu coraz większej kontroli nad własnym życiem i uczestniczeniu w podejmowaniu decyzji, które ich dotyczą. W dłuższej perspektywie możliwe jest wywołanie pozytywnej zmiany społecznej, aktywizowania się grup zagrożonych wykluczeniem. Jeśli stwarza się mieszkańcom przestrzeń do aktywnego działania i współdecydowania, takie zmiany są także zauważalne na zewnątrz, co dodatkowo przekłada się na budowanie wizerunku gminy jako miejsca przyjaznego i otwartego. Ostatnią grupą odbiorców jest N G O i teraz pokażę Ci korzyści dla organizacji pozarządowych. Przede wszystkim organizacje mogą wykorzystywać dodatkowe kanały promocyjne mamu do informowania o swoich działaniach, co daje realny wzrost zasięgów ich oddziaływania i łatwiejsze pozyskiwanie wolontariuszy czy nowych zaangażowanych członków. Takie ułatwienie bezpośredniego kontaktu z aktualnymi i przyszłymi odbiorcami działań organizacji jest świetnym źródłem informacji o aktualnych potrzebach i problemach mieszkańców. A skoro o problemach, wspomnę jeszcze, że wiele organizacji nie ma odpowiedniej czy przystosowanej infrastruktury do prowadzenia swojej działalności. Zatem M A M może pomóc i w tym. Prowadzenie własnych działań statutowych, czyli M A M daje przestrzeń, wyposażenie, materiały, wsparcie organizacyjne. To duże ułatwienie, szczególnie gdy organizacja jest młoda stażem i nie ma swoich zasobów. Zarówno te młode, jak i długo działające organizacje mogą się w mamie poznawać, wzmacniać współpracę między sobą, a to często przekłada się na większe możliwości działania i realizacji celów organizacji, łatwiejsze pozyskiwanie środków na działania partnerskie. Pamiętajmy, że w mamie mogą być także przedstawiciele samorządu lokalnego i w mniej formalnych warunkach organizacje mogą nawiązywać relacje, co owocuje łatwiejszą współpracą i partnerską komunikacją na linii N G O J S T. I na koniec jest jeszcze jedna kwestia realizowania wydarzeń edukacyjnych. Organizacje mogą podnosić swoje kompetencje, co daje korzyść w postaci profesjonalizacji działań dzięki zwiększeniu swoich kompetencji. Teraz zaproszę Cię do trudniejszego zadania. Zastanów się, do jakiej grupy Ty należysz i wypisz, jakie korzyści mógłbyś, mogłabyś uzyskać dla swojej społeczności. Następnie wyobraź sobie pozostałe grupy i spróbuj wcielić się w ich potrzeby, rozumiejąc już z poprzednich lekcji ich cele. Spójrz na M A M przez pryzmat ich korzyści.